Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No to zaczynamy. Na Power Walk chodzimy przez cały rok. Proszę, na jaką przed chwilą rymowankę wpadłem, jaką wymyśliłem, co? Kreatywność mi się włączyła o poranku. <laughs> Może to właśnie ten spacer, na który Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Cześć, dzień dobry, nazywam się Mateusz Kusznierewicz i idę właśnie w tym momencie na Powerwalk razem z Wami. Tak wychodzę sobie codziennie rano, bo spacer to w ogóle jest najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić dla swojego zdrowia. I powiem Wam, że dzisiaj jest zimno i ślisko. Nie zapomnijcie wymienić opon w swoich samochodach na zimowe. No, przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo, komfort, nie tylko swój, no, najważniejszy jest swój, swoich najbliższych, ale też i innych. Więc to zrobię. Ja oczywiście już wymieniłem opony na zimowe, <laughs> ale oczywiście zapomniałem o e, wymianie płynu do spryskiwaczy. No i wczoraj jechałem i <laughs> o, lepiej nie mówić, co się działo. Szybko się zatrzymałem i <laughs> musiałem skrobać. No ale to właśnie samo życie. A moi drodzy, te nasze powerwalki są fantastyczne, to pewno już wiecie, ale ja wolę to przypomnieć. Wiecie, co daje powera na powerwalkach? Nie ta odległość, nie ta e, szybkość, z jaką idziemy i odległość, jaką przejdziemy, ale przede wszystkim ta wiedza i inspiracja, którą dzielą się tutaj z nami różne osoby, które zapraszam na Powerwalk, a także i tak jak ja dzisiaj pójdę, to też myślę, że może coś ciekawego usłyszycie ode mnie dzisiaj, bo dzisiaj powiem Wam o zasypianiu, trudnościach z zasypianiem i co robię też wtedy, kiedy się wybudzę w nocy. Zobaczcie, dwa tygodnie temu na Powerwalku, tym poniedziałkowym, w ramach poniedziałkowej motywacji, mówiłem Wam o tym, co można zrobić i co robię, żeby szybciej zasnąć. Nawet o piętnaście minut wcześniej. Dałem fajne wskazówki, jeżeli chcecie sobie do tego sięgnąć, to odtwórzcie sobie przy kolejnym spacerze, na przykład sobotnim, o, bo wtedy chcemy nawet, żebyście zaglądali do naszego archiwum i szli sobie w spokoju, w uważności, może też w ciszy i, i właśnie z taką koncentracją na samym sobie, na samych sobie, ale można też wykorzystać sobot-, sobotę na nadrobienie zaległości ze wcześniejszych powerwalków. No właśnie, dwa tygodnie temu mówiłem o szybkim zasypianiu.
Tydzień temu, też w poniedziałek na Powerwalku, mówiłem o tym, jak to smartfon rozwalił kompletnie mi dzień, bo sięgnąłem po niego leżąc jeszcze rano w łóżku, zamiast wstać po przebudzeniu, wypić szklankę ciepłej wody, no bo przecież to jest mój kolejny krok, który zawsze robię w ramach takich zdrowych nawyków, o których tak dużo mówimy tutaj podczas Powerwalków. To yy, mówię, powiedziałem jeszcze właśnie, że najlepiej jest od razu wyjść na spacer, a nie sięgać po smartfona. No właśnie i z życia wzięta historia, którą wam opowiedziałem w zeszłym tygodniu. A dzisiaj, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, jak, co robię w momencie, kiedy nie mogę zasnąć. No i co robię, kiedy się wybudzam w środku nocy, zazwyczaj około drugiej, trzeciej nad ranem. Zacznę może od tego, od tych trudności z zasypianiem. Kiedy to się dzieje? No zazwyczaj wtedy, kiedy emocje mnie nos-, niosą, bo na przykład dużo się w moim życiu dzieje i prywatnie, i zawodowo. Człowiek ma kołowrotek myśli. <laughs> Pewno znacie to także z autopsji. Albo zbliża się coś ważnego. Przykładowo, nie wiem, jutro bym miał jakieś ważne, nie wiem, wydarzenie, albo wystąpienie, albo premierę jakąś, albo no nie wiem, coś, co przeżywam bardzo. No i oczywiście, jak to zazwyczaj jest, człowiek przeżywa takie, taką sytuację, która ma nadejść. Także wieczorem przejmuję się tym, emocje e, buzują, czujemy e, ekscytację, a bardzo często też poddenerwowanie. I w takich momentach trudno jest zasnąć. Powiem wam, że takich momentów w swoim życiu miałem całe mnóstwo. Ja cię kręcę, jak jest zimno. Mam nadzieję, że ten sprzęt, który tutaj mam, mówię o moim smartfonie, do którego teraz nadaję, i ten mikrofon, który mam tutaj podłączony, nie zamarzną, bo naprawdę uff, jeszcze rękawiczek nie wziąłem dzisiaj, końcówki palców po prostu <laughs> czuję, że mi zaraz odpadną. Ale wiecie, jaki to jest, jak z drugiej strony, jaka to jest energia? Ja jestem przekonany, że jak wrócę sobie teraz zaraz do, po tych piętnastu dwudziestu minutach spaceru do domu, po prostu będzie ło, będzie taki wrzut pozytywnej energii. No, uwielbiam to. Wracając właśnie do tego, więc do, do zasyp- trudności z zasypianiem, do tematu, o którym mówiłem. Więc zauważyłem, że tak samo mam na przykład przed pierwszym startem do wyścigu na Mistrzostwach Świata albo przed ostatnim wyścigiem decydującym o zwycięstwie w regatach, w których startuję. I powiem Wam tak, ja już przestałem z tym walczyć. Ja już wiem, że emocje są silniejsze. Mogę się wyciszać, mogę mieć różne sposoby, nawet takie, o których mówiłem Wam dwa tygodnie temu na Powerwalku, co, w jaki sposób można sobie pomóc, ale nie ma szans. Po prostu zawsze mam jakiś mniejszy lub większy kłopot z zasypianiem. Oczywiście zasnę na koniec końców, ale zajmuje mi to zazwyczaj dłużej niż e, chciałbym albo potrzebuję. No i co z tym robię? Nic z tym nie robię. Po prostu to jest moja <laughs> odpowiedź na to pytanie. Może jesteście zaskoczeni, może zawiedzeni, że nie daję jakiejś konkretnej metody, i co robić, ale po prostu ja wiem, że trudno jest, bardzo trudno jest zasnąć tak od razu w momencie, kiedy coś ekscytującego dzieje się w naszym życiu albo ma zaraz nadejść. I wiecie co? Mam, e, świadom- mając tego świadomość, wiem, co mogę zrobić wcześniej, żeby e, w tym momencie, który ma nadejść, w tym ważnym momencie, mieć energię e, i dowieść e, fajny rezultat. Otóż ja wcześniej tankuję swoje zbiorniki. O tym kiedyś też mówiłem podczas Powerwalka. O co chodzi z tymi zbiornikami? Mamy cztery zbiorniki, w tym jeden zbiornik snu, ale jest też zbiornik emocji, zbiornik naszej fizyczności, czyli kondycji fizycznej, no i, i, i zbiornik e, odżywiania, który także możemy uzupełniać. I ten zbiornik snu jest dla mnie bardzo ważny, żeby dzień w dniu, kiedy będę wiedział, że mam e, to ważne wydarzenie i pewno będę miał trudność z za-, zaśnięciem, to żeby on był wypełniony. Nie pusty, tylko wypełniony. E, najlepiej po brzegi. I nawet jeżeli tą jedną noc zawalę i będę miał trudność z zaśnięciem, to wcześniejsze, wcześniejsza moja dbałość o sen i niedopuszczenie do deficytu tego snu sprawia, że ta jedna noc nie ma większego znaczenia. Oczywiście idealnie by było, gdybym przed dzień tego ważnego wydarzenia czy też zadania do wykonania miał także dobrze przespaną noc. No ale człowiek jest tylko człowiekiem, no i właśnie to tak wygląda. Więc bardzo ważne są te poprzednie noce, te wcześniejsze noce, o które możemy zadbać, a szczególnie kiedy jesteśmy świadomi, że w przeddzień tego ważnego wydarzenia niewiele się dobrego wydarzy. Znaczy będziemy mieli trudność. Dobra, to jest ten jeden temat, a drugi to chciałem Wam powiedzieć, co robię wtedy, kiedy Wybudzam się w nocy. Mm. Tak, to jest także coś, z czego no, co jakiś czas doświadczam, szczególnie wtedy, kiedy pojawiają się takie emocje. Wiecie co, trochę tutaj muszę skomentować pewną rzecz, która, e, którą właśnie słyszę, widzę przed sobą, bo maszeruję po uliczce sobie tutaj w Sopocie. No i ktoś e, zapalił samochód. O, tutaj właśnie stoi i nie ma go w środku. A kopci po prostu i smrodzi ten samochód. Po co? Pewno, żeby się nagrzał. Powiem wam, e, o Boże, jaki smród jest. No właśnie od tych spalin. Nie znoszę tego, nie znoszę. Jak już się włącza samochód, no to już trzeba jechać, ale nie tak, że po prostu stoi i się e, nagrzewa. Wiecie, o co mi chodzi. Bardzo tego nie chwalę, a wręcz zwracam właśnie na to uwagę, więc jeżeli mogę przy takiej okazji zwrócić na to uwagę i poprosić Was, żebyście też na to zwracali uwagę, to, to z góry dziękuję. Więc tak, wybudzanie w nocy. Tak, to mi się też zdarza i co w takich momentach robię? Po pierwsze, zachowuję spokój, bo wiem, że e, rozumiem, dlaczego takie rzeczy się dzieją i w momencie, kiedy nie będę z tym walczył, e, a po prostu zaakceptuję ten fakt, że tak jest, to, e, to prawda jest taka, że zazwyczaj szybciej ponownie zasypiam. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli nie muszę, to nie wstaję. Oczywiście, jeżeli mam pełen pęcherz z jakiegoś powodu, tutaj też myślę, że warto na to zwrócić uwagę, żeby nie pić zbyt dużo wody, przede wszystkim płynów przed zaśnięciem, żeby pełen pęcherz nas nie wybudzał. No to myślę, że to jest e, e, ważne. E, poczekam, aż ta ciężarówka tutaj przejedzie, bo chyba służby, e, tak, służby porządkowe e, śmigają od rana. Dobra, okej. Pojechała sobie, idę dalej. Więc e, tak, myślę, że tutaj trzeba zachować spokój i też zadbać o to, żeby pełen pęcherz nie obudził nas w nocy. Zwróćcie uwagę, e, kiedy pijecie najwięcej wody i tutaj polecam, żeby trzy cztery godziny przed zaśnięciem wtedy uzupełniać najwięcej płynów, a później tuż przed zaśnięciem, jeżeli jeszcze chcemy sobie coś się napić, to polecam, żeby wypić, nie wiem, pół szklanki na przykład tylko. No i wtedy zauważyłem, że to mi także pomaga. Kolejna rzecz jest taka, że w momencie, kiedy się wybudzę, to staram się nadal utrzymywać, że tak powiem, niski poziom bicia mojego serca, czyli mój puls. Co mi bardzo w tym pomaga? Oddech. Oddech, który polega na tym, że leżąc sobie w łóżku, wybudzony, staram się oddychać przeponą i biorę sobie no, w miarę normalny oddech, ale wydycham powietrze długo. I to powoduje, no bo to jest znana technika, to powoduje, że mamy, e, uspokajamy się i e, także obniżamy nasz puls. Mm, Robię tak kilkanaście razy, zazwyczaj nie doliczam nawet do, nie wiem, dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, tylko po prostu znów odpływam. Działa to świetnie na mnie. Możecie spróbować, może Wam się też to uda. Kolejna rzecz jest taka, że zauważyłem, że lepiej zasypia mi się na prawym boku niż na lewym albo na plecach. Może to wynika z tego, że moje serce, leżąc na prawym boku, jest niedociążone. Jeszcze muszę kiedyś wziąć tutaj na Powerwalk specjalistę właśnie od tego, żeby może to w naukowy sposób wytłumaczył. Ale zauważyłem to i wtedy, kiedy wybudzam się, to zrobię sobie kilka tych oddechów, to bardzo często właśnie w trakcie albo na koniec obracam się na prawy bok, to także mi pomaga. I to jest, myślę, że bardzo no, przydatne w, w takich, w takich momentach. I ostatnia rzecz, która mi także pomaga zachować przede wszystkim spokój w tym czasie, kiedy wybudzam się w nocy, to jest to, że jestem świadomy, że nawet jeżeli nie zasnę, nie śpię teraz, to samo leżenie w pozycji horyzontalnej z zamkniętymi oczami, w ciszy, jest nadal lepsze, niż bym miał te, wtedy wstać albo coś robić. I badania naukowe udowodniły, mówią, że tak jak śpimy przez godzinę, no i jest to najlepsza regeneracja dla nas, to w fazie wybudzenia, ale nadal kiedy leżymy i mamy zamknięte oczy, to jest to równoznaczne z dwudziestoma minutami snu. Czyli nadal takie leżenie z zamkniętymi oczami to jest, można powiedzieć, dobra regeneracja. Nie tak dobra jak sen, ale o jedną piątą mniejsza, ale nadal się regenerujemy. No i uważam, że to jest coś, co jest też bardzo ważne i także mnie uspokaja. Więc wolę sobie poleżeć niż wstać, bo myślę sobie właśnie, że to i tak mi pomoże. I to właśnie, że mam tą świadomość i taką wiedzę, sprawia, że, następ, że, że szybko zasypiam po, po wybudzeniu. I to są takie moje techniki na to, żeby dać sobie radę właśnie w takich trudnych e, sytuacjach, kiedy nie mogę zasnąć albo się wybudzę w nocy. Ciekaw jestem, jakie wy macie sposoby na takie trudne momenty, właśnie i wieczorem, i w nocy. Jeżeli macie jakieś techniki, to napiszcie proszę i metody, to napiszcie proszę tutaj w komentarzu, z chęcią e, przeczytam. Moi drodzy, e, w tym tygodniu przygotowaliśmy dla Was bardzo fajne powerwalki. Jutro ja też poprowadzę o poranku. Wyjdę sobie tutaj, będę chodził po sopockich błoniach w okolicy, w której mieszkam. I jutro powiem Wam, zdradzę Wam tak naprawdę, ile pieniędzy wydaję na zdrowie w skali, nie wiem, tygodnia, miesiąca, ale bardziej roku. W środę, w środę Gosia Pielichowska zaprasza nas wszystkich na poranny spacer, to ona go poprowadzi, nasz Powerwalk środowy. W czwartek natomiast przygotowaliśmy dla Was coś nowego, a mianowicie przygotowaliśmy całą serię spacerów po Japonii. Nie będziemy chodzić dokładnie w Japonii, ale poruszymy wiele fajnych tematów i inspiracji, powiemy o Japonii. Będziemy mieli bardzo fajnych gości. Pierwszą naszą gościnią właśnie na czwartkowym Powerwalku będzie Patrycja Yamagoci, która przyleciała chyba wczoraj, tak mi pisała, w weekend. Tak, wczoraj z Japonii do Polski i mam przygotowaną z nią bardzo fajną rozmowę. Zapraszam Was na spacer. Tu akurat fajnie, bo całą serię z tych spacerów po Japonii będzie wspierać, będzie partnerem, sponsorem firma Yokohama. Jest to japoński producent opon klasy premium i oni, ich namówiłem na to, żeby wsparli Powerwalk, no i oczywiście całe te, całą tą serię spacerów po Japonii. Kolejne takie spacery będą też fantastyczne, zobaczycie. Myślę, że z tego kraju, który ja uwielbiam, można czerpać wiele fajnych inspiracji. A w piątek zapraszam Was na Powerwalk po Mokotowie razem z Hanią Dzielińską, znaną jako Hanka Warszawianka. Pokażemy Wam, jak zaznać spokoju w wielkim mieście.
Więc to będą, myślę, że bardzo fajny tydzień naszych powerwalków. E, wiadomo, idziemy po zdrowie, do tego Was też zachęcamy i zadbamy wspólnie właśnie o to zdrowie podczas najlepiej spacerów. E, Zachęcam Was także do zapisania się do naszego newslettera. Wiem, że wielu i wiele z Was już to zrobiło, ale jak wejdziecie na stronę powerwalk kropka p l, to e, przeczytacie tam mnóstwo ciekawych wiadomości i informacji o Powerwalku, naszych nowości, miejsc, które mamy dla Was. E, i, ale też zachęcam Was do zapisania się do naszego newslettera, bo naprawdę świetnie jest Magda z naszego zespołu. Tutaj pięknie pisze i fajnie pisze i ciekawe rzeczy pisze, więc polecam wam, wam, bo ja co, co, co tydzień dostaję taki newsletter i też czytam go. Wysyłamy go zawsze we wtorki o szóstej piętnaście, więc jutro e, kolejna wysyłka. No, to tyle z mojej strony. Dzięki za wspólny spacer. Mam nadzieję, że e, Wam się podobało. E, Chodzenie z Wami to duża przyjemność. E, Życzę Wam cudownego dnia. Mam nadzieję, że się trochę ociepli. E, I trzymajcie się. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Pa!